Chyba coś znalazłem.
W porządku. Włamuję się do systemu.
Pospiesz się. Nie wiem, jak długo będziemy tu.
Już prawie... No, zrobione. Teraz chodź ze mną.
Gdzie? Momencik. O, pancerz. Super. No. No to liczyłem.
Idź, idź, idź!
Poczekaj sekundę. Nawet nie chciałbym tutaj nic zrobić. Taka estetyka pomieszczenia. Którędy ty wyszłaś? Aha.
Już nie żyjesz, koleś!
Koleś!
Już jesteś martwy! Wszystko w porządku?
Tam!
Ups. Nie to. Dobra.
Idziesz w piach.
Mamy towarzystwo.
Tu jest jeszcze, mówisz? Strzel do niego, a nie w murek. Dobra. Z tym sobie poradziła.
Tam!
Maszynka do mielenia mięsa. Tu nie widzę niczego, nikogo. Ktoś mnie przez chwilę widział. Tu? Okej. Szybka jesteś.
Plan jest taki. Kiedy dowiem się, jak otworzyć bramę, wchodzimy do środka i znajdujemy bombę.
Nie przypominaj mi.
To nie wszystko. Musisz iść do kwatery głównej i znaleźć urządzenie uzbrajające. Nie ma czasu, więc musimy się rozdzielić, a ty musisz przestać narzekać. Chwytasz?
Jack, wysłałem ci położenie urządzenia uzbrajającego. Pospiesz się, kończy nam się czas.
Chwytasz bombę? Dobra. To co? Aha, z tyłu. Gdzie? Tam. Dobra. Może coś celniejszego? Po problemie.
Cholera, zamknięte.
Nie przejmuj się, po to tu jestem. Powinno być już otwarte.
No, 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 chodź to.
Czymś mnie strzelił. A, zwykłym M4. Wasze pokoje mieszkalne? Dobra, tutaj nic ciekawego nie ma. Zresztą amunicja mam sporo. Mhm. Chodźmy dalej.
Co to było?
Bym miał niespodziankę z tyłu, jakbym go pominął. I chyba ktoś jeszcze jest.
Skopię ci tyłek. Już.
Już! A! Nie wiem, o co mu chodziło. O. Trochę amunicji do P90. Co ty miałeś? MP5. To ja wymieniam rakietnicę. Jak to usadowić? Dobrze jest.
Chyba coś słyszałem.
To lubię. Cichy zgon. Coś tutaj mam? To już nie będzie działać. Okej. Te kwatery mnie nie interesują. Tutaj byłem, jak widać. Jak widać zgononowiczów, to wtedy to oznacza, że już tam byłem. Łatwy sposób oznaczania. Dobra. Ach, już myślałem, że mogłem obejść dookoła. Halo, Wal? Otwórz mi to. I coś czuję, że czeka mnie wyprawa gdzieś. Po kartę. Moment. Nie. A to? To samo. Tutaj nie wejdę. Tu dookoła chyba nic zupełnie nie ma. Z drugiej strony? Tutaj też nic nie widzę. To pewnie tu w budynku jest. A rzeczywiście, na biurku. O. Ha. No dobra.
Widziałeś to?
Widziałeś? Słyszałeś?
Co to było?
Ups, ups. A jednak udało się wrzucić do środka.
Ty! Wszystko w porządku? Jesteś mój! Moje uszy!
Ach, na tych to nie działa. Za wysoko byli? I nie w zasięgu. Tam mi się praktycznie skończyła amunicja w minimi. O, teraz mogę sobie chyba spokojnie przeładować. Dobra. Po co zbliżać? No najlepiej.
Ugryź mnie w dupę! Nie ruszaj się! Kot czerwony! Kot czerwony!
Ktoś dostał.
Strzelę ci w twarz!
<laughs> Gdzie jest twoja? Aha, tam się musi kryć.
Tu jestem!
O! Obeszli mnie dookoła. Cwaniaki! O. Dobra. <laughs>
Hej!
Kolejny. Co za gość. Tam pewnie otwarte teraz jest. Raczej się nie przejmowali zamykaniem. Pewni siebie, że zabiją mnie. Co by było dosyć głupie, gdybym właśnie szedł z kimś jednocześnie. A ten ktoś mógłby sobie wejść z drugiej strony. No ale nie każdy musi myśleć. Dobra, tutaj mamy mapkę. Armory. Facility. Perimeter Base. Pewnie tutaj właśnie jesteśmy. I Perimeter Base A. No to może tu. Whatever. Ważne, że w Valve'ie. Co my tutaj mamy? A, wszystko przeładuję przy okazji. O, atomówka. Proszę bardzo.
Mam urządzenie uzbrajające. Co teraz?
Wracaj migiem do budynku ochrony. Już tu prawie skończyłam.
Samo urządzenie uzbrajające? No dobra.
Uranu nie nosimy. No i rzeczywiście. Centrum kontroli. <laughs> O, jakie pozy. Hej.
Za mną, Jack!
Dokąd idziemy?
Zobaczysz.
Ciekawe, czy Val się męczy bieganiem. Bo widzę, że cały czas biega. Ha. Ewidentnie biega.
Poczekaj, ten zamek jest wciąż włączony. W porządku, już. To jest posterunek, Jack. Bomba jest gdzieś tutaj. Idź pierwszy. Tam!
Dobra, zaraz zdejmę tutaj z góry.
Jest.
Nie, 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 nie! Goddammit. Poszedł po chłopaków. Ech, akurat musiała mi się skończyć amunicja. Aha. Strzelony chyba żyje jeszcze. A jednak nie.
Gdzie jesteś?
Chyba nie.
Ostrożnie, Jack!
Ktoś tam jest? Z tej strony?
Co jest? Kim chowasz się?
Z prawej jest ktoś. Val się nim zajmuje. Dobra. O.
Cholera!
Dobra. Jeszcze jeden tu gdzieś. Aha. Już? Już. Załatwione. Okej. Ja chcę amunicji. Mam zapalnik. Jestem chłopczyk z zapalnikiem.
Gdzie jest tu amunicja jakaś? Widzę trupa. Miał Falcona. No, pewnie na górze jest. O, widzę, że ktoś <laughs> w zwisie swobodnym. <laughs> Hop, siop! Leci! Amunicja, amunicja. Do tamtego, co był tam, to już nie idę. Tutaj nazbieram. O, dwóch delikwentów. Ach, już mam max. O, pancerz. No to opłacało się schylić. Tutaj pewnie gdzieś jakoś zjechała ta amunicja. Gdzie twa broń? Tutaj pewnie. O, kolejny pancerz. Dobra. To chyba na tyle.
Widziałeś to?
Halo?
Znalazłem go! Co tu się stało?
Mamy towarzystwo.
A, kuchnia. Coś można wszamać. Mają kiełbachy. <laughs> Ustawił ktoś się do pionu. Pewnie mój granat. <laughs> Dobra. To co? Gdzie dalej? Uuu. Jak wybuchł. Co tam było w środku? A? Jak miło. Z Wal to raczej nie poskradamy się, więc nie muszę MP5 wyciągać. Da się tędy wyjść? Raczej nie. Zamknięte na głucho. Mhm.
Słyszałeś to? Słyszałeś to?
Wszystko w porządku?
Nie ruszaj się! Cholera!
Zabawni są ludzie, którzy nie wyciągają broni mimo tego, że powinni, dlatego, że ktoś ich zastrachajło uzna. Zabawne.
Chcesz więcej?
Czekaj, ktoś siedzi nam na ogonie.
Proszę bardzo.
Na ogonie? Dobra. Tutaj coś jest? O, zbrojownia. Tylko jeszcze wezmę to, bo w tamtą stronę mamy iść. Okej. Wszystko jasne. Mhm. O, Assault Weapons. MP5, M4, OICW? Nie, to jest OICW. A to jakoś tam się nazywało. Advanced coś tam.
Chodź tu. Chyba coś znalazłem.
To właśnie nazywam obsługą. Ja prowadzę.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Okej. <laughs> Bombka? Super.
Bądź ostrożny. Laboratoria są pilnowane przez najlepszych ludzi Kriegera.
Jakżeby inaczej.
Zajmiemy się tym, Doyle. Odezwę się, jak się tam dostaniemy.